Niech pani nie wciąga w to sepsy.
Na raka.
Proszę przeprosić za kłamstwa.
Ale nie.
Przepraszam za kłamstwa skierowane wobec pana i wobec pana najbliższych.
Ale ja nie kłamię.
Proszę panią, proszę w to nie wciągać sepsy.
Przepraszam.
Albo pani tak to powie, że pani przeprasza za kłamstwa, które pani napisała w tym tekście.
Przepraszam.
Proszę się już nie odnosić do żadnych innych plakatów, bo dla tej sepsy zrobiliśmy bardzo dużo. Jeżeli pani, nie życzę pani tego, jeżeli pani się znajdzie na oddziale pulmonologicznym, jakimkolwiek, to niech pani mi wierzy, że panią będzie ratował sprzęt z naszym serduszkiem. Proszę przeprosić za tekst. Może Wysoki Sąd przeczyta ten tekst i pani przeczyta ten tekst i powie: przepraszam, to jest nieprawda, co w tym tekście napisałem.
Dla niezaznajomionych już tłumaczę. Chodzi o te ogromne billboardy z napisem wygramy ze złem albo pokonamy to zło i tam gdzieś na dole malutkim druczkiem dopisek z sepsą. O ile sam Owsiak oficjalnie zaprzecza jakimkolwiek powiązaniom politycznym, to dla wielu osób było to bezczelne, jawne włączenie się w kampanię wyborczą po jednej stronie, no aż bolało. Każdy, kto nie jest kompletnym idiotą, wiedział, o jakie zło chodziło. I ja przepraszam bardzo, ale nie wiem, po co tam był ktokolwiek inny. Sam Owsiak chyba zapomniał, że nie jest sędzią, a kobietę potraktował tak, jakby mu miała buty czyścić.